Siemaneczko, z tej strony JASIOL dwa tysiące sześć. Jestem JASIOL. Co ja mówię, ale dobra. Jesteśmy na kanale JASIOL dwa tysiące sześć, czyli mój kanał. Siemaneczko, z tej strony JASIOL i dzisiaj jesteśmy na kanale mnie i mojego. Siemaneczko, z tej strony JASIOL Jasiolowski. Dzisiaj jest, jesteśmy na Scratchu, na profilu mnie i mojego kolegi JASIOL dwa tysiące sześć. Otóż em, dzisiaj zobaczymy projekt mojego kolegi z pierwszym update'em, tak? Jeszcze drugiego update'u nie zrobił już. To chyba jakiś błąd widzę. Ale dobra. Skąd się tutaj jakieś chipsy? Okej. Okej. To muszę powiedzieć mu, że źle to dostępne. Tak to powinno być. Tak. No i tutaj są. Gdy, a, gdy wyjdę, to już nie. No, czaję. Czaję. Posłuchajcie tych chrupków, jak zaraz będą chrupać. Teraz muszę chwilę poczekać, żeby te chrupki miały użytek. No, właśnie jutro wychodzi już, przepraszam za wejść już za chwilę update drugi, a więc postanowiłem, no że wiecie. A właśnie, a właśnie ja robię update drugi, więc muszę wiedzieć, co trzeba, co nie. Chciałem jeszcze dodać cheaty do tej gry w ogóle. Tak. Halo? Coś znowu źle zrobił, bo coś mi tutaj mówi. Poczekajcie, wejdziemy do środka. Jeszcze raz do, do, naciskamy na balerinę. Okej, tutaj był coś złego było chyba. O, tutaj pojawia się moneta, a nie ma wcale się pojawiać. Okej. Drugi błąd. O, zniknęło jabłuszko. No, działa. No, a więc to by było na tyle z, z tej prezentacji update'a.
Jeszcze tutaj dalej nic nie mam. A więc pora już zrobić update drugi. Tak, więc, więc poczekajcie. Okej, już jestem na update'cie jeden kropka jeden. Postanowiłem, postanowiliśmy razem nazwać tak ten update jednak. No, pięknie działa. O, źle zaczynamy, widzicie. Kiepści. Więc zaczęliśmy. I już są wszystkie poprawki. Już gdy to kupimy, nam tylko zabierają kasę. Nic więcej się takiego nie dzieje, tylko może wreszcie nam to jabłuszko zniknie. O, zniknęło, działa wszystko. I dźwięczek oczywiście. Pięknie. Wszystko jak na razie jest dobrze zrobione. Chowa pokazuje. Nic się nie dzieje. Nie da się tego zwiększyć. Ok. No i to by było na tyle z tego, z tej części update'ów. Wkrótce robimy kolejną część. Ko-, wkrótce będzie update dwa kropka zero. Ma, ma, ma dojść dalsza rozgrywka. W ogóle przypominam, że jeszcze pierwsza Ballerinna była zaznaczona jako szkic, ponieważ nawet nic się nie dało zrobić. Tylko się zbierało pieniążki, chowało się tą listę, można było ledwie, to nie, do sklepu jeszcze wejść nie można było, bo się naciskało na tą strzałkę. Tutaj jeszcze kiedyś była taka strzałka, którą usunęliśmy. Tak. A więc to by było na tyle z tego, z tego czegoś. Komentujcie, subskrybujcie i tak dalej.